25 i dalej minucie, aż przyjdą upgrade'y Orna.
No a dla Ago plan. Chres już schodzi z mida. Botlane też wcale nie ma daleko, ale...
Tylko chyba Lucker i Pyrka są powoli przytwierdzani do swojej wieży. Widzimy, że tutaj będzie pierwsza dolna alejka Outplayed.
Oj, Lurox! Ogromny problem, Flash musi zostać zagrany, ale od razu czeka na niego quixeth właśnie! Pierwsze zabójstwo właśnie na konto Outplayed, również Chres razem z sinmivakiem są w tarapatach, szczególnie, że nadciąga kozioł! I to jest Zew Boga Kuźni, da sobie znać, dehaste nie trafi jednak swoich przeciwników, nie unieruchomi ich. Oznacza, że nikt się nie trzyma na dolnej alei, przerotowanie swoich sojuszników do górnej części mapy, oczywiście swap pomiędzy botlane'em a toplane'em. Herald zostanie zabezpieczony, chyba że Lurox miałby to skraść, ale tak się nie stanie. Gryzaki stały na miejscu, również ultimate puszczony przez Serafin był idealnie w cel!
O!
I to jest tragedia! AGO Rogue ponownie oddaje darmowe złoto!
Ale teraz przychodzi tutaj Lucker, oczywiście Pyrka obok.
Death Rocket i to uratowało życie Pyrki.
Tylko patrz, to jest to, o czym mówiliśmy w drafcie, chociaż za chwilę, bo teraz Chres podbijany. O, rety, jakie obrażenia ze strony dehaste'a!
Nie no!
To było piękne!
Hej, powiem tak, Outplayed fenomenalnie używa narzędzia, jeżeli jeszcze raz zapędzą się zbyt daleko zawodnicy Outplayed, pojawi się na dolnej alejce, ale tej wieży może już nie być. Lucker ponownie obijany, również z W dojazd, teleportacja ze strony dehaste'a. Owszem, pojawi się on tutaj.
Polimorfia!
Bardzo ładny ultimate, co prawda, ze strony supporta, żeby tylko pomóc swojemu sojusznikowi, ale to będzie tragedia. Wieża zostanie zniszczona, mimo że długo czasu to zajęło. Chres, musisz zrobić zabójstwo, nie dość się Lurox, dobrze się bawi z rayito, to mogą być trzy zabójstwa potencjalnie dla AGO Rogue, wyłapują przeciwników, no i jeszcze kogoś musicie znaleźć, ale to się nie stanie. Chyba że jeszcze komuś zamkniecie potencjalnie drogę.
Chociaż pamiętaj, że od dołu nadchodzi Lurox oraz Chres, Chres przyspieszony. Ładny stun, dehaste zostanie wyłapany, sinmivak i jego...
Pięknie. Rozpoczynamy z kozła. Kogo znajdziemy? No tylko sinmivaka, który oczywiście ma swoją pasywkę, ale Lucker w lekkich tarapatach jednak kajtuje przeciwników i to jest najważniejsze. Jednak znowu, zobaczcie na te Cherry CC! AGO Rogue! Nie wie, co ze sobą zrobić, chociaż sinmivak dalej się będzie leczył w tym wszystkim, to my mamy pierwsze zabójstwo, ale Super Mega Death Rocket znajdzie mimo wszystko sinmivaka. No i oczywiście Jinx się podekscytowała. To jednak weźmie smoka, bo patrzymy, Lucker dalej jest w złej pozycji.
Laker! Laker!
Och, ten Gale Force odpłaca, ten Gale Force oddaje! Ale z drugiej strony są problemy.
Laker!
Czy pasywka pomoże? Rayito! To nie jego na cel w tym momencie, odbierze go chyba powinien był mimo wszystko. Jest w stanie z pasywki ściągnąć również Lotusa. Och, kto by się spodziewał? Ale jednak ta bestia i weźmie to!
O!
W tym momencie Outplayed jedyne, czego potrzebuje, to się wycofać, naprawdę. Nie muszą tutaj się w ogóle walczyć. Jeżeli będą walczyć, będą tego żałowali jednocześnie. Zobacz, co robi Lucker. Przód, tył, przód, tył.
Laker, Laker.
Jest kozioł mimo wszystko. Oj, kto tutaj pożałuje? AGO Rogue! Sypią się! Nie spodziewali się chyba takiej potęgi. Ale to ponownie moc teamfightowa kompozycji Outplayed Lucker bez cleansa, ale z flashem potencjalnie, no mógłby tutaj niby dołączyć, ale to jest smok, dwa zabójstwa Outplayed! Fuck! I ludzie popełniają błędy, więc szukajmy takiego potencjalnego błędu.
Oj!
Lucker nie podbity zostaje w tym momencie, ale łapie go quixeth!
Oj!
Dodatkowo, no i jeszcze widzimy ultimate od Serafin, Lulu już nie ma, ale Lucker, jesteś jedyną nadzieją, musisz szczekać, musisz przeciwników stąd wygonić, ale rayito znajduje przeciwników, jakby to były jajka wielkanocne, niesamowity performance wykonania AD Outplayed, to będzie czwarty smok, to będzie potencjalne zwycięstwo w tym teamfightie.
Ajajaj! Chociaż...
Chres nie znajdzie nic więcej, a Lucker bez swojego supporta również nic nie znaczy. AGO Rogue Powalony na kolana w tej pierwszej mapie.
I na koniec widzieliśmy, Lucker chciał się jeszcze poświęcić, zgarnąć chociaż Raitę jeden za jednego w tej wymianie strzelców zrobi AGO Rogue spod tego inhibitora i idą po prostu dalej.
To jest ostatni push, to zdecydowanie jest ostatni push. Będą chcieli skończyć z tym kanon minionem. Naprawdę, oglądać taki performance w wykonaniu drużyny reprezentującej region włoski to nie jest coś częstego, chociaż w tym momencie jeszcze uda się ich odgonić.
Raita! Raita trafiony!
No ale co dalej?
Dehaste, dehaste, dehaste jest wysunięty.
Nie ma?
Może sinmivak będzie w stanie go spowolnić.
Nie ma Encore, nie ma Encore, nie ma Encore.
Patrzcie, oni idą do przodu.
No ale już również nie trafia Scatter the Weak. To zaledwie odroczy wyrnikami. Mimo że wzięli wieżę, to mogą nie mieć tak sobie łatwo. Zobaczmy, sinmivak jednak.
Laker.
O, ile obrażeń dostaje już bez jednego tanka. W momencie, w którym był bity sinmivak, nic nie było w stanie robić AGO Rogue. Po prostu patrzyli, jak ich sojusznik jest pożerany.
To musi być Lucker, jeżeli jakkolwiek ma ratować tę sytuację.
Nie no jak?
A spójrzcie na te obrażenia i te wszystkie nutki. No w tym momencie Outplayed zagrało, ale na nosie AGO Rogue oraz wszystkich fanów, bo AGO Rogue było tutaj jasnym faworytem, a Outplayed rozniosło na łopatki polską formację.
Ogromne gratulacje. Ogromne gratulacje. Tutaj nieważne jak... Tak.
Inicjacji Syndra cię po prostu odrzuca, a z drugiej strony na mini Gnara będziesz mógł regularnie...
To jest... Żeby zająć się Tristan, żeby ją wysadzić. Chres na pierwszym przedmiocie już powinien mieć wystarczająco obrażeń. Być może to jest jakiś... Na midzie gang? Och tak! Oczywiście! Piękna pierwsza krew, ale może się to skończyć źle!
O!
Ale bestia!
Luro!
Lurox z wjazdem! sinmivak tylko czeka! Czy znajdzie? Ponieważ Scatter the Weak zagląda do dolnej, ale w międzyczasie Lucker znajduje zabójstwo! No pięknie! Trafiony też raz na Lightning Strike, co jest?
Lurox przeskakuje, a raczej prześlizguje się przez ścianę, a to...
Uhuhu.
Ale teraz zadyma Mikołaj, zadyma Pyrka, może zostać wyłapany czwórka zawodników OP. Natomiast Pyrka, o, rety!
Zdecydowanie, zdecydowanie!
Wyparował quixeth i nagle z przewagi po stronie Outplayed robi się przewaga zabójstw, ale na koncie AGO Rogue.
Jeżeli tak mają wyglądać... Inaczej, diabeł tkwi w szczegółach, czyli gdzie to złoto jest rozdysponowane, ale teraz Lotus, quixeth, no jak i również zresztą rayito, piękne dwuosobowe podbicie, również Gina trafiona, Lucker jednak z flashem, który go ratuje na chwileczkę, ale za to zgarnie ten reset, dehaste.
Quickset. O! O!
Ale co dalej? Pytanie, czy ma obrażenia jakiekolwiek AGO Rogue bez swojego AD carry?
Nie mają damage'u.
Sinmivaka na pewno, który dorzuci stunem, no i odważnie rayito i to był błąd!
AGO Rogue
To był błąd!
chciał kogokolwiek wyłapać teraz dehaste.
Dodatkowo bardzo ładny stun dehaste, włapany z kotwicy, to musi być zabójstwo. Jeżeli tak, to już ustawia team idealnie. Teleportacja od strony sinmivaka próbuje znaleźć przeciwnika, ale ten od razu czmycha. Nie ma prosto, jeżeli chodzi o pogoń.
Patrząc na aktualną sytuację, ostatnie kilka minut, obawiam się, jakby trochę AGO Rogue nam przyspało, bo patrz, jest inicjacja z ich strony, jest także teleportacja.
Oj. A propos obaw. Nie, spokojnie. Chres się pojawi i zaraz wyczyści całą imprezę. Spójrz, z każdej strony jakieś zagrożenie. Outplayed. To oni się spocili i to oni poczuli, że muszą przyspieszyć. To ich postacie go...
Burst Nidalee ma świetne możliwości kradzieży Barona Nashora i mogą co chwilę obijać swoich przeciwników w Baron Picie.
No właśnie!
AGO Rogue musi uciekać.
Woo!
S. Jeszcze raz.
Chres gra świetnie.
Te postacie są... Ile razy tysiąc punktów zdrowia? No jeszcze raz Outplayed będzie próbował obijać przeciwników. Sinmivak jednak z nastakowanym dużym gnarem.
Wchodzi na backline, wchodzi na backline, grozi, co chwilę grozi. AGO Rogue kupuje sobie dużo czasu. Czy będą kończyć tego Barona? Musi paść decyzja.
Bez rayito w tym momencie nie jest w stanie za bardzo zadawać obrażeń. Oczywiście Outplayed, ale próba znalezienia przeciwników jest Baron, ale co dalej?
Lurox bez HP.
Bo reset znajduje w tym momencie dehaste. Teleportacja właśnie ze strony Tristana, on przez cały ten czas puszowała. To nie jest wcale dobre! Dla AGO Rogue 2 dalej na plecach, posiada jednak swojego ultimate'a. Owszem, ale Flash już niedostępny, przeganiany przez Sinmivaka.
Elder przejmowany przez Outplayed.
Nie ma łatwo, Smite! Smite zagrany przez Lotusa, no przecież to on jest dżunglerem! I w tym momencie Outplayed leci do przodu, pojawią się salwy! Ale co nie ma tego łatwo, kto zadaje te obrażenia? No to lucker ostatecznie! Tak łatwo zapomniał! Uwaga, sinmivak nie będzie w stanie wyczyścić tych minionów tak prosto. Och, Tristana się tak dobrze czuje w takich momentach. Jednak od razu Buster Shot po spuszowaniu dolnej wieży. I nie udało się, niestety nie udało się.
Patkicaa jest...
Chres potencjalnie, czy dasz radę znaleźć jednocześnie? Nie, to ważniejsze, że lucker zdobywa zabójstwo. Wyłapie on Quicksefa, a bez niego już żadnych możliwości na otwarty engage nie ma Outplayed.
Będzie bardzo, bardzo ciężko, a za 20 sekund wstaje Baron Nashor. Nie ma także Patkicy. AGO Rogue. W tej grze Outplayed nie zrobiło zbyt wiele z tym draftem. Spójrz na Tristanę. 0-2-0. Patkicaa tylko był w stanie upaść dwa razy w tej grze, a teraz robi to rayito. AGO Rogue ze wzmocnieniem Barona oraz Eldera pod przeciwnym Nexusem. Zgrupowani, forma Mega, sinmivaka tylko wzbudza strach w zawodnikach Outplayed. Wiedzą, że nie mogą podchodzić zbyt blisko, bo wielki Gnar będzie w stanie ich oczywiście powstrzymać. Quixeth chce cokolwiek znaleźć, ale po prostu nie jest w stanie. Outplayed nie jest w stanie obronić mapy numer 2. To będzie pełna. Ale głównie no, ze strony włoskiej formacji będę patrzył mimo wszystko. Nawet nie mają tutaj prawa wstępu.
Pewnie.
Czwarty poziom na...
A nie, nie, co? Czemu on sflashował?
Okej.
Co się w tym momencie dzieje? Chres przecież jest opóźniony z tym zejściem. Ale zobaczmy, teleportacja się w tym momencie pojawi ze strony Sinmivaka do tego momentu.
Teleportacja.
Pierwsza krew padnie na konto Lotusa, tam gdzie wylądować powinna. Mimo że się odwdzięczą, nie dadzą.
No, ale widzimy, że żaden jungler nie jest zainteresowany tym, co tam się dzieje.
I też warto podkreślić, że patkicaa raczej starał się często schodzić, ale teraz sinmivak z all-inem, tylko że właśnie jednak do tego pojawi się jeszcze ultimate w wykonaniu Kresa.
O!
Czy znajdą tego seta, to jest bardzo istotne. Jest karta, są również kolejne dorzucane i z deków. To jest istotne dla AGO Rogue. Nie wiem, czy do końca mają te informacje, ale Lotus lekko zwolnił.
Outplayed wygląda, jakby nie mieli planu na tę aktualną sytuację, ale teraz plan się pojawia.
Teleportacja?
Jest tepek stopa z jednej i drugiej strony. AGO Rogue przyjmuje tego smoka, ale walka trwa!
I to najważniejsze, Pyrka próbował tutaj zająć przeciwników, zająć i kupić dużo czasu sinmivak. Kogoś fokusował kopniak Luroxa, który kupuje dużo czasu. Jest szansa sfokusowania dehaste'a i to się właśnie dzieje. rayito jeszcze nie było w tej walce. Ma ultimate, żeby dołączyć, ale gdzie, do kogo? Ultimate'ów już nie ma. AGO Rogue z tak istotną walką zwyciężył. Nie miał skończonego jeszcze Rocket Belta, a teraz na górnej alejce dojeżdżamy po raz kolejny. Czy uda się go wykluczyć, zanim rzuci swojego Haymakera? Owszem, odpowiedź brzmi tak! I AGO Rogue. Jeden cios wyprowadzili. Na się leciutko quixeth. No ale w tym momencie AGO Rogue mówi, nie no gościu, nie napinaj się tak spokojnie, troszeczkę wyluzuj. I wlatuje od razu przeciwnika, to się może podobać. Jeden zabójstwo na sam start, ale co dalej, bo Lotus za ścianą. Posiada Heralda, ale też posiada Ultimate'a, również zegarek, gdyby trzeba było, ale nie będzie możliwości na follow-upowanie tego, czy wejdą po Quicksefa właśnie. Oczywiście tamte są.
O, jest na plecach, podchodzi krokodyl, chce cię chapnąć.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Widzisz jego zęby. Lurox szuka kopniaka. Czy będzie w stanie kogokolwiek?
Twardo nie puszczamy gruntu, trzymamy to, trzymamy to, przejmujemy bardzo ładnie stół, drugi, trzeci i shot barrage.
Everfrost? I pół! Tak, zawodnicy swoich teleportacji. Chres dostępny Ghost, ale wchodzi Lotus!
I nie zadaje obrażeń, ta Diana się spaliła na samym początku, a Damian lucker Konefał swoimi potężnymi Mystic Shotami, sinmivak z potężnymi kłami, chres z kartami, każdego możliwego kartą wyciągnie z deku, sztuczki magiczne na Summoner's Rift, jedna za drugą, trzecia mapa!
Rozdzielili się, lucker może zostać wyłapany!
Nie no, co wyście zrobili?
Raita jest za ścianą, nie jest w stanie zadawać obrażeń aż do tego momentu. Lucker zostanie po prostu wyłapany, ale to Dekali nie trafia nikogo, nie ma już tutaj Lackera.
Oni jeszcze to wygrają! Ale Everfrost!
Patkicaa kupuje czas, sinmivak go stunuje, Lurox nie może wejść, za mało punktów zdrowia. OP dostaje darmowo. Gdzie widzimy, zawodnicy OP są bardzo mocno poobijani.
No i się będą leczyć, no bo Ocean Drake, oczywiście, że tak, ale piękne wyłapanie. Karta w Everfrost, no trochę zmroziło, jak zawsze na Polsat Games, ale teraz to wyjątkowo.
Nie ma szans.
Chres, bardzo piękna decyzja. No i jednocześnie AGO Rogue, mając tego smoka, są pewni, że mogą walczyć. Lurox, bardzo ładny zegarek, lecimy dalej, może jakaś wieża, może jakieś kolejne zabójstwo, ale rzuca tymi kartami jasny gwint.
Wystarczy. AGO Rogue jest naciskany na środku. To jest ostatni krzyk Outplayed w tej serii.
I dehaste się zdecydowanie pośpieszył, ale Damian lucker Konefał ponownie zaznacza, że to nie tylko szczęście, ale głównie umiejętności. Dawaj może po pentakilla! Jest tutaj możliwość, żeby się na coś takiego zabrać. Lotus jednak zdjęty przez karciarza i Kresowi też się należało. Sinmivak jednak piękną zabawę prowadzi w samym środku, w sercu bazy przeciwnika. No to co najmniej paso doble, bo 10 na 10 bym mu dał, drodzy widzowie. Po trzecią mapę AGO Rogue przyszło z wielką pewnością siebie. Pierwsza to była zaledwie rozgrzewka. I po niesamowicie wyboistym splicie na lato zapewnią sobie miejsce w głównej fazie European Masters. Zasłużyli na to. Gratulacje, Orły. Piękne.